Chodźcie za nami!
Pokażemy Wam naszą szkołę numer SP35 w Gdyni. Tutaj zaczynamy dzień.
Wszystkie sale w naszej szkole wyposażone są w tablice multimedialne, a dzieci bardzo chętnie uczestniczą w zajęciach właśnie z wykorzystaniem tych tablic. I próbkę mieliście Państwo okazję zobaczyć tego dzisiaj na lekcji języka angielskiego.
Jestem trenerem klasy sportowej. Dzieci w ciągu tygodnia mają 10 godzin WF-u, z czego 6 godzin poświęcone jest na doskonalenie umiejętności piłkarskich, 2 godziny w tygodniu jest poświęcone na doskonalenie sprawności ogólnej, 1 godzina teorii plus jedno zajęcia sprawności ogólnej na pływanie.
Uczę chłopców przyrody. Są to wulkany energii, ale mają dużo pomysłów, są bardzo kreatywni, chętnie pracują. Przy okazji robią trochę zamieszania i bałaganu, ale na tym polega współczesna kreatywna nauka.
W naszej szkole są smaczne i pożywne i zdrowe posiłki.
Dla sportowców.
Cześć, tu Michał Nalepa.
I Damian Zbozień.
Zapraszamy do podjęcia nauki w czwartej klasie sportowej w SP35 w Gdyni pod patronatem Arki Gdynia. Każdy może zostać uczniem tej klasy, nie musi aktualnie trenować w naszym klubie.
Świetna kadra pedagogiczna i patronat klubu to super oferta. Zapraszamy wszystkich trzecioklasistów z Gdyni, Sopotu, Rumi, Redy, z całych Kaszub.
Witam Państwa. Jestem dyrektorem Szkoły Podstawowej nr 35 w Gdyni. Nasze hasło przewodnie to przez relacje po edukację. Wiemy, że najważniejsze dla Was jest Wasze dziecko i dlatego podążamy za nim, ale też uczymy podążać go za nami. W naszej szkole wdrażamy innowacje, autorskie programy i projekty. Jesteśmy szkołą XXI wieku. W sobotę 23 marca o godzinie 10 w naszej szkole odbędzie się Dzień Otwarty Szkoły, na którym będą Państwo mieli okazję zobaczyć naszą szkołę, zajęcia Waszych dzieci z naszymi nauczycielami oraz zapraszamy na spotkanie ze mną, nauczycielami, wicedyrektorem szkoły, pedagogiem, psychologiem, trenerem Arki Gdynia oraz wychowawcą klasy sportowej. Dziękuję bardzo.